Chcesz zdobyć nowe kwalifikacje, rozwijać się i spełniać swoje marzenia? To prostsze niż myślisz. Zrób to z pomocą kształcenia na odległość. Dzięki kształceniu na odległość oszczędzisz czas, pieniądze i zdobędziesz wszystkie potrzebne Ci kwalifikacje. Nieważne, gdzie mieszkasz i ile masz lat. Kształcenie na odległość jest stworzone dla każdego. Wystarczy komputer, tablet lub telefon z dostępem do internetu. Możesz uczyć się w domu, w kawiarni, w pociągu, gdziekolwiek jesteś. Jak to działa? Krok pierwszy. Zadajesz sobie pytanie, co chcesz robić w życiu? Krok drugi. Logujesz się na platformę e-learningową i spośród kursów wybierasz ten, który Cię interesuje. Krok trzeci. Zapoznajesz się z materiałami, zadajesz pytania prowadzącemu, rozwiązujesz zadania, dyskutujesz na forum. Na koniec sprawdzasz swoją nowo nabytą wiedzę, rozwiązując test. Zaplanuj swoją przyszłość, tak jak zrobił to Paweł. Paweł chce zdobyć swój upragniony zawód technika handlowca. Znalazł szkołę, która prowadzi kursy na odległość. Aby spełnić swoje marzenia, Paweł musi zdobyć dwie kwalifikacje. Najpierw robi kwalifikacyjny kurs zawodowy Prowadzenie sprzedaży, następnie kurs Prowadzenie działalności handlowej. Część teoretyczną rozwiązuje w domu. Dzięki temu może uczyć się w swoim tempie. Nie musi martwić się, że czegoś nie zrozumie lub nie zdąży zanotować tego, o czym mówi prowadzący. W każdej chwili może wrócić do przerabianego materiału, obejrzeć wideoprezentację, zadać pytanie na forum prowadzącemu lub innym uczestnikom kursu. Na zajęcia praktyczne Paweł jeździ do szkoły lub do pracodawcy w ustalonych terminach. Dzięki kształceniu na odległość Paweł oszczędził czas, pieniądze, zdobył wymarzony zawód i jest atrakcyjny na rynku pracy. Ty też zadbaj o swoją przyszłość. To proste. E-learning. Marzenia w zasięgu ręki.